O, cześć Zuzia, co robiłaś u kadrowej? Urlop na czerwiec? Ale będziecie się remontować? Co? Do Turcji lecicie? Do Turcji? Nie no, spoko, ale w czerwcu tam nie będzie w ogóle za ciepło? Nie wiem, wydaje mi się, że tam będzie piekarnik wtedy. A pokaż, co masz za hotel. Ile płacicie? Czekaj, zobaczę sobie ten hotel. A on ci się podoba, ten hotel? A widziałaś te zasłony? Nie wiem, taki trochę dziwny styl, ale <laughs> ważne, że tobie się podoba. Ale czekaj, bo ja tu widzę, że jest 1000 złotych taniej, jakbyś tutaj kupiła. No ale co z tego, że w kwietniu? Jezu, Zuzia, po prostu przepłaciłaś trochę, no. No ale trudno. A w ogóle czytałaś opinię? Bo ludzie tu piszą, że spokojny hotel, nie ma animacji ani zjeżdżalni. A to wy chcieliście specjalnie taki hotel, żeby wypocząć? No ale to co wy tam będziecie robić? Dobra. A czytałaś tutaj o ręcznikach plażowych? Bo mi się zawsze wydawało, że jak wy jeździcie na te All Excuse Me, no to wszystko powinno być w cenie, a tu każą 5 euro za ręczniki płacić. No ale jak kaucja? No ale to kto ci odda te pieniądze? Skąd wiesz, że oni ci je oddają? No nie wiem, takie trochę to naciągane, no ale dobra. No nie wiem, trochę tu widzę, że ludzie narzekają, że cisza, że spokój. No ale jak 95% poleca ten hotel? Zuzia, przecież te wszystkie opinie w internecie są kupione. Ty musisz, patrz, zrób sobie tak. Tutaj sobie wyfiltruj tylko te złe i skup się na tych złych. Patrz, ktoś tutaj pisze: monotonne śniadania. Codziennie jajka, omlety, szynki, sery, warzywa, owoce, sałatki, ciasta, pieczywo. Jezu, co wy tam będziecie jeść? Boże. Ej, patrz, i nie ma nawet soku imbirowego do piwa.